Dobry kochani, Paulita w kuchni wita. Sezon piwny trwa u mnie. Mamy już tak, piwo imbirowe, chlebek piwny, no ale do tego przecież nie może zabraknąć smalczyku. Słuchajcie, smalczyk z jabłkiem i majerankiem to jest petarda. Ja wiem, że się nie powinno go jeść, ale raz w roku sobie można pozwolić. I do tego zróbcie sobie ogórki małosolne, no po prostu po co więcej? Co tu szukać więcej? Wieczór możecie sobie zrobić i swoim znajomym przepyszny. Zrobicie wszystko wcześniej, siadacie i sobie gadacie, nie? No to kochani, zaczynamy. Smalczyk z jabłkiem i majerankiem. Stopień trudności łatwy. Czas przygotowania 15 minut, a całkowity godzina 45. No i porcji tu nie ma, to zależy jak to sobie smaruje. Więc co? Rozpoczynamy gotowanie. No. Do naczynia wrzucamy 150 g jabłek bez nasion, pokrojonych na kawałki. Tak, jabłka, jabłka. Ja mam 160. Zakładamy miarkę z pokrywą. 3 sekundy obrotu, 4. W razie czego można ten czas wydłużyć o 2 sekundy, ale zobaczymy jak to jest, bo to też kwestia jest tego, jak rozdrobnicie jabłka. Ja tu sobie zaraz zerknę. No, chyba zostawiamy. One się jeszcze rozgotują, słuchajcie. Tych kawałków w ogóle nie będzie w tym smalczyku widać. Aczkolwiek powiem Wam kiedyś, jak robiłam ten smalczyk, to sobie myślę, kurczę, z jabłkiem, majeranek i to tyle tego jabłka, ale jest naprawdę pyszny, naprawdę. Dobra, czekajcie, już tu wygrzebuję, wygrzebuję. Lecimy dalej. Cebula, 100 gramów cebuli pokrojonej na ćwiartki. Pach, poleciało 99. Jeden ząbek czosnku. Zakładamy miarkę z pokrywą i obroty 5. A, i nie mam miseczki na to wszystko. Już mam. Akurat zdążyłam. No i też przekładamy to do osobnego naczynia. Tak się zmiksowała cebula z czosnkiem. Słuchajcie, to się tak wydaje, smalczyk, on po prostu najwięcej czasu potrzebuje, żeby zastygnąć, no bo ostudzić się, zastygnąć. A tak naprawdę zobaczcie, pach, pach, wszystko się robi praktycznie samo. O, dalej. 100 gram boczku wędzonego, pokrojonego na kostki, bez skóry, bez kości, na 3 cm kawałki. I też zakładamy miarkę z pokrywą 3 sekundy, obroty 6, ale cebula. No i kochani, boczuś mamy zmielony, musimy to przełożyć do naczynia z cebulą. Już Wam pokazuję takie kawałeczki. To nawet nie jest tak, że to jest jedna wielka paczka, tylko takie kawałeczki nam się rozdrobniły. O, nie trafiłam.
O, dajemy go do tego naczynia, tego samego. Jeszcze troszeczkę zostało. Dobra. I dalej. Umyć i osuszyć naczynie. No i teraz się zaczyna. <laughs> Musicie chwileczkę poczekać, bo... A nie, mam drugie, dobra, łapię. Nagrywam kilka rzeczy naraz. Potem się mieszam i tak potem jest. Teraz dajemy tak 450 gramów słoniny pokrojonej na 3 cm kawałki. Ja mam tu troszeczkę więcej, 500. I teraz słuchajcie, zakładamy pokrywę z miarką 15 sekund, obroty 8. Będzie rozdrabnianie, można to przedłużyć. Można ten czas o 3 sekundy przedłużyć, ale zobaczymy, co to dalej będzie, bo może niekoniecznie. Co tu z tego wyszło? Ja myślę, że ja to tak zostawię, żeby potem też były skwareczki z tego. Jaka słoninka piękna. No i kochani, teraz 15 minut, 120 stopni. Obroty 2 i tu ustawiają się nam obroty wsteczne. No i tak właściwie połowę już mamy za sobą, większą połowę. To niech mi się spokojnie dusi, roztapia i widzimy się za jakieś 15 minut. Kochani, słoninka nam się rozpuściła, ale pięknie tu. Skwareczki takie jeszcze kawałki, no nie pokażę Wam. O, tak trochę. Muszę Was uprzedzić, że przy tym kroku ten zapach nie jest zbytnio ładny, ale to się nie przejmujcie, bo on taki jest. I teraz dodajemy do tego cebulę z boczkiem i ten czosnek rozdrobniony. Wezmę sobie tylko chusteczkę, już widzę, że nie ma łyżeczki. Zakładamy miarkę. I znowu 10 minut, 120 stopni, obroty 2, kolejne duszenie. To już pamiętajcie, słoninkę mamy, teraz dusi się boczek, cebula i czosnek. Musicie przygotować sól, pieprz, majeranek i właściwie to już niewiele. No i łyżeczkę, ja lecę po łyżeczkę i widzimy się za chwilę. No i kochani, działamy dalej ze smalczykiem. Teraz dajemy jabłuszka, już Wam pokazuję, jak to wygląda. Aczkolwiek jest tak gorące, że niewiele Wam pokażę. O, widać, widać, że są tam na dole kawałeczki. I to są te fajne, to ma tak być. Dodajemy rozdrobnione jabłuszka.
I do tego dodajemy jedną łyżeczkę soli. Można ciupinkę więcej. 1/2 łyżeczki pieprzu. I majeranek. Jedną łyżeczkę majeranku suszonego. O, będzie pychota. Zakładamy miarkę z pokrywą. Słuchajcie, znowu 5 minut, 120 stopni, obroty 2 i to wsteczne. No i tak naprawdę już coraz bliżej, coraz bliżej nam zostaje, ale nie będzie można jeść od razu, tylko trzeba czekać, aż to sobie zaskrzepnie, zastygnie. No to do zobaczenia, bo teraz mamy duszenie. Kolejne duszenie. Dusimy, dusimy, dusimy. <laughs> Pa. No i zobaczmy, co z tego wyszło. Sama jestem ciekawa. No takie cudo jakieś wyszło. No nie pokażę Wam za bardzo, bo boję się, że się poparzę. Więc co dalej? Teraz musimy, kochani, przelać to do miseczek i odstawić w chłodne miejsce do stężenia. Tylko teraz tak, musicie tak to robić, żeby wszystko było w każdej miseczce. Czyli żeby te skwarki też były w miseczce. O, widzę, że trochę mi przywarło. Ale to teraz uruchamiamy tryb po przypaleniu, a nie, pięknie wszystko schodzi. Już Wam pokazuję, nie martwcie się. O, zamieszam. Niestety miseczek Wam nie pokażę z bliska, bo jest mega gorące, nie chcę się poparzyć. O, zobaczcie, troszeczkę przywarło, ale to się nie martwcie. Pamiętacie, wlewamy wody, tryb po przypaleniu i się nam wymyje. No to co, kochani, ja już się z Wami póki co żegnam. Niech to troszkę ostygnie, no i pokażę Wam, jak to wygląda już takie wystudzone i gotowe do jedzenia. No to do zobaczenia. No kochani, ja już swoje dania mam zrobione wszystkie. Mam zrobiony smalczuszek w dwóch takich pojemniczkach, słuchajcie. Zastygł pięknie. I chcę Wam pokazać, jak to wygląda w środku. O, zaraz. Bo mam też chlebek. Posmaruję sobie to na chlebek. No bo sam smalec jeść, no to tak troszeczkę niefajnie. Czekajcie, bo chcę Wam pokazać, jak to wygląda. O, w środku. Proszę bardzo. Zobaczcie, jaki świetny smalec w środku. Po prostu cudo. Do tego mam imbirowe piweczko. No i oczywiście nie zabrakło ogórków małosolnych. Już jeden ugryzłam, bo musiałam sobie spróbować, jak to smakuje. No ale dobra, chlebek już próbowałam, teraz smalczyk z chlebkiem.
Aż mi z buzi wypadło. Słuchajcie, naprawdę takie danie jest przepyszne. Śmiało możecie to robić i częstować gości. Nie pożałujecie. Będą zachwyceni. No i do tego to piwko, nie? Więc cały taki zestaw z całego serca Wam polecam. To będzie tak. Piwko imbirowe, smalczyk z jabłkiem i majerankiem, chlebek piwny i do tego ogórki małosolne. Nic Wam więcej nie trzeba. Żegnam się, buziaki, do zobaczenia następnym razem. Pa!